Witam, witam widzowie, witajcie w nowym odcinku z Polski Car Driving. A dzisiaj sobie przetestujemy Forda Escorta, czyli auto z limitki, więc zapraszam do oglądania. A pierwszą rzeczą to jest do autodudka pojedziemy i zobaczymy, jakie ma modyfikacje. No to jest najważniejsze, bo niektóre osoby no, nie wiedzą, jakie modyfikacje ma, no i takie rzeczy. Dobra, więc zobaczymy, mamy tutaj yy, najwięcej rzeczy, mamy tutaj taki pakiet. Mm, tutaj kolor, wezmę szary, najlepiej pasuje. I tutaj mamy spoiler, no to ja go wezmę. I tutaj mamy koło, tak, tutaj wezmę to koło. To rowery, no ale tutaj bagaż, ale mi najbardziej pasuje to koło, no bo tak wiecie, klasycznie. Mamy tu bodykita, czyli takie trochę na koła. I tutaj mamy te lampy, ja wezmę te pierwsze, nawet tańsze i lepsze, tak. Trochę mi zostanie. I tutaj gdzie to jest? O, to jest to w środku. Też wezmę to. Tutaj mamy, o, tutaj mamy kierownicę specjalną, jak widzicie, no ładna jest, dosyć taka sportowa bardziej. I tu, a i to, to, to z tyłu taka rzecz, dobra. Tutaj to, o, widzicie, o tu z przodu, dobra. A, e, więc tutaj, nie wiem, czy to mi pasuje to. Silnik, o, tutaj hamulce. No ja tutaj te, potem sobie kupię, o, siedemnaście tysięcy. Multiplays. A tutaj te na koło, nad koła. O, tutaj to, bo logo możemy zmienić, ja wezmę ten Ford klasyczny. No i jeszcze sprawdzę. O, no i tutaj wezmę za dziewięć tysięcy. O, tutaj hamulce mamy, place, rim colors, tutaj, o, tutaj.
No i kupujemy. <laughs> Więc teraz wam pokażę, jak to wygląda, to wszystko. Powiem wam, że fajne ma liczniki takie obracające się. No i taki fajny samochód, dosyć taki eventowy, taki fajny. Dosyć rzadko i takie są w P C D, więc to można takie dosyć nazbierać i sobie potem pojeździć, tak. Więc teraz sobie pojedziemy szybko, no dosyć driftuje bardzo. Nie wiem, czy jestem zadowolony z tego, <laughs> chyba nie, bardziej nie jestem zadowolony, no bo dosyć tak driftuje, ale no mi się nie podoba to tak. Osiągnę max dwieście kilometrów na godzinę, tam sto dziewięćdziesiąt dziewięć, ale no jeden kilometr to z takiej góreczki, tam coś takiego, tak to da się normalnie. No powiem, że dosyć ładny jest, tak z przodu tak ładnie wygląda, tak dosyć. To nie jest jak y, kiedyś, to jest totalnie inny samochód, ale no to coś takiego klasycznego, o. No dosyć szybko jedzie. Przyczepność traci często, traci często, tak wiecie, no po prostu hamowanie jest dobre. No, wygląda to perfekcyjnie, powiem, że lepiej stuningować nie dało się, bo to jest po prostu przepiękny samochód, po, po prostu przepiękny. Więc to tak, dosyć tak fajnie driftuje, no i generalnie czy opłaca się zbierać? Opłaca się. Zaraz pokażę wam od zera do stówki, ile zajmuje nam. Więc to to tyle. Dobra. Trzy, cztery. Dobra, lecimy, lecimy i zobaczymy ile. Mhm.
Mhm. Mhm. W osiem. W osiem sekund, więc dosyć fajnie. I teraz ze stu kilometrów zaraz zahamujemy. stu siedemdziesięciu, czekajcie, sto, sto pięćdziesiąt i teraz hamowanie do zero, tak? I w mniej niż dwie sekundy, no dosyć fajnie. Więc dziękuję wam bardzo widzowie za oglądanie. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie sobie lajka, ja wam dziękuję. No i co? Na razie.